Siemaneczko, z tej strony MCAbukPL, a to jest mój krótki odcinek informacyjny, że no, na tamtym kanale już nie będę nagrywał odcinków, ponieważ zapomniałem do niego pasów, tak, jestem głupi. Po drugie, będę lepsze, fajniejsze serie nakręcał z PvP, z PvP na pewno będzie, z Myryzajcem, spoko będzie, o, wioska w oddali. I będę nakręcał z różnych gierek ze Steama, co tam mi się spodoba, co tam wam się spodoba oczywiście, no więc głosujcie, co byście chcieli nakręcać, postaram się, bym tą grę ogarnąć itp. Itd. To jest taki mały, króciutki, mały, informacyjny filmiczek. No, to jest nowe konto MCAbukPLTV. Wow, dużo się zmieniło w niku, prawda, co nie? Nie mam oryginalnego Minecrafta Premium, to więc wiem, jestem noobem. O, nie mam oryginalnego Minecrafta, o Jezu, ale ten noob jest głupi, zasrany, obsraniec. Nie będzie miał ani jednego wideo ode mnie, ho, ho, bo jest obsrańcem. Myślę, że tak nie będzie. Myślę, że mnie spolubicie itp. Itd. No. To więc narka.